Mm. AnAn karmi mamę dzisiaj, tak? Mm. Bardzo dobrze. Tak. O, AnAn. Tata ugotował obiad i AnAn.
Oh, oh, be careful.
Mm, AnAn teraz karmi mamę, tak? Mm, AnAn wychodzi na krzesło, żeby wziąć trochę jedzenia, tak? Mhm.
Be careful.
Tak, AnAn wychodzi na krzesło, żeby wziąć trochę jedzenia, tak? Mm. Tak, mhm.
Mm, be careful.
Tak, o.
Mm-hmm. Be careful. Yes, slowly, slowly.
Mm, teraz AnAn niesie jedzenie dla mamy, tak? O, mama jest głodna. Mm. AnAn karmi mamy przy okazji siebie. <laughs> O, tatę też. Mm. Mm, tak, AnAn wszystkich karmi. Mhm, tak.
Thank you. Um, uh, oh, so hungry.
Mhm. Brawo! Tak, bardzo dobrze.
Mm-hmm.
Mhm.
Beautiful.
Brawo!
Be careful, be careful. Oh, be careful, be careful, be careful. Slowly, slowly. Yes, slowly.
Mhm.
Yes, be careful, be careful. Mm-hmm. Be careful.
Mhm. O, AnAn już tak dziesięć razy ponad wspina się na krzesło, zabiera trochę jedzenia ze stołu, tak? Wow. Mhm. Co dasz mamie? Kapustę? Mm.
Be careful. Mm-hmm. Be careful, be careful.
Mama karmiła Yang Yanga dzisiaj, tak? Dla taty? Mm. Mm. Mhm. Dziękuję. Mm, teraz taty karmisz, tak? Mm. Hej! O! Chodź, przewrócimy skrzydełka. O! Smażą nam się skrzydełka z kurczaka, patrz, AnAn. Tata smaży na, na dwie patelnie smażymy skrzydełka, tak? Zobacz. O! Brakuje mi trzeciej ręki. Bo trzymam AnAn tutaj w prawej ręce. Lewą obracam. I jeszcze nagrywam. Także jakby ktoś miał rękę pożyczyć trzecią, to chętnie, chętnie znajdę zastosowanie dla niej.
Mhm. AnAn, ale pięknie karmiłaś mamę, wiesz? Mama jest głodna, tak? Mama karmiła Yang Yanga, a ty karmisz mamę, tak? Ale bardzo ładnie. Bardzo dobra dziewczyna jesteś. Mhm. Ładna i masz dobre serce, tak? O, AnAn ma bardzo dobre serce. Mhm. I tatę karmiłaś też, tak? Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Okej, dobra, obróciliśmy, obróciliśmy na jednej patelni. Czekaj, muszę sobie zmienić rękę. Mhm. Muszę sobie zmienić rękę, tak? Czekaj moment, muszę tu obrócić. O, teraz mam w prawej ręce, to mi szybciej pójdzie, bo jestem praworęczny. Mhm. W Chinach skrzydełka z kurczaka są właśnie takie małe. Takie małe, nie ma takich, nie ma takich jak w Polsce, że całe skrzydło jest. Tam razem z tą najmniejszą kością, tylko właśnie są, są już takie, a, są już takie odcięte, tak? Mhm. A, ale mi się rozlał olej. Ajajaj. A, a muszę posprzątać olej, bo mi się rozlał. Tak, ale jaja, no. Ale jaja mi się rozlał olej, no. Dobrze się nie oparzyliśmy, co? No, dobra. Czekaj, oddam cię do mamy. Mhm. O! Mama poszła Yang Yanga położyć spać. O! Mama poszła Yang Yanga położyć spać. To dalej tutaj jedz sobie sama, ok? Tata jest w kuchni. AnAn. Mhm, siadaj tutaj. Tu masz jedzenie. Tutaj, proszę bardzo. Mhm. Tata musi olej, olej muszę. A, ale mi się wylało oleju. O kurde. Uhuhuhuhuhuhu. Uhuhuhuhuhu. Niedobrze, niedobrze, słuchajcie, bardzo niedobrze. Gorący olej mi się wylał. Tu zaraz sobie muszę wysuszyć. Kurde, ale mam tych skrzydełek chyba z dwa kilo.
A. Czekajcie moment. Dobra, słuchajcie, afera olejowa zażegnana. Jeszcze ostatnią patelnię smażę. Tutaj już mam gotowe skrzydełka. Yummy! Skrzydełka z kurczaka, tak w Chinach, tak w Chinach się przy-, przyrządza. O, mama i AnAn jedzą teraz sobie. Mm.
Mm-hmm.
Mm, teraz mama karmi AnAn, tak? Dla odmiany. No, mommy is feeding AnAn for a change.
Now we're eating by ourselves.
Mm, very good. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Oh, this is not for eating, yes. You see.
Mhm.
Mm-hmm.
No i taka niebezpieczna sytuacja dzisiaj była. Z wylanym olejem. Ah. Kurde, ale pryska, no. O, ale AnAn tutaj wszystko nam... Wszystko nam miesza. Fu, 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 fu. Fu, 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 fu. Co dzisiaj jemy na obiad? Uuu, kapusta pekińska, kurczak,
Mm-hmm.
jajko,
Mm-hmm.
marchewka, bakłażan, ryż i cukinia z marchewką.
When you eat? No, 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 no.
Tu już kwiatek gotowy, drugi. Kwiatek posadzony. Uuu. Super, super, kwiatek posadzony.
A pierwszy kwiatek, który ostatnio dziewczyny sadziły, tam w poprzednim filmie wam pokazywałem. Tutaj jest, proszę bardzo. Tutaj jest pierwszy kwiatek posadzony. Ten, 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 ale będzie pięknie rósł. Mhm. Tu ma miejsce, dużo ma światła w dużej łazience. Tu jest drugi kwiatek. Mhm. I jeszcze jeden kwiatek do posadzenia. O, jeszcze jeden kwiatek do posadzenia. Tutaj nam jedno kółko odpadło od podstawy i tu jest kwiatek. Tu u nas w sypialni ten kwiatek piękny będzie stał. I mamy taką dużą kwadratową donicę. No, mam nadzieję, że ziemi nam wystarczy. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Yang Yang sobie śpi. Yang Yang sobie śpi. Położyła go Xinpei do spania. Położyła go Xinpei do spania. I muszę sobie przewrócić ostatnią partię. Ostatnią partię skrzydełek muszę sobie przewrócić. Uuu. Słuchajcie, nie ma to jak domowe jedzenie. Najlepsze na świecie. Jeszcze jakbym miał własne kurczaki, to by było super. No ale w obecnej sytuacji chyba na balkonie tylko bym je mógł hodować. No. Ryż ugotowany, proszę bardzo. Uuu. Jedzenie dla Yang Yanga zblendowane. Proszę bardzo. Tak wygląda. Trzy śliwki jeszcze zostały. Yang Yang może je zje na... Yang Yang może je zje na, a, na co? Na przekąskę popołudniową. Jeszcze mi trochę cebuli zostało, może ją usmażę razem tutaj z tymi... Kurde, ale znowu olej, olejona kuchnia.
O, kawę zapomniałem wyrzucić. Du, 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 du. O, AnAn dalej karmi mamę. Mhm. AnAn dalej karmi mamę i mama karmi AnAn, tak? Mm. AnAn zawsze karmi wszystkich. Mhm. Ale dobra dziewczyna. Mm. Dobra dziewczyna, dobra. Mhm. Dobra, no to tyle na dzisiaj. Film o dobrej dziewczynie AnAn, która karmiła swoją mamę. Papa. Bye bye. Bye bye. Mhm. <laughs> AnAn robi tak papa. Mhm.